A tam w sumie pójdę na staż, wiesz, w wakacje, to tam zdobędę trochę wiedzy. No tylko jest jeden problem, bo, bo mi za niego nie płacą.
Let's go!
No właśnie. No właśnie. Czy powinno się płacić za staż? Kiedyś myślałem, że w zasadzie no trochę takie porównanie mistrza i ucznia, że uczeń idzie do, do mistrza i to w zasadzie to uczeń powinien mistrzowi przenosić dary i że ten, że ten nauczyciel nas w ogóle postanowił uczyć. Natomiast teraz myślę troszeczkę inaczej, że za każdą pracę, nawet tą najmniejszą, czyli nawet będziesz robił jakieś podstawowe rzeczy, powinna być zapłata. Moim zdaniem rynek tego będzie, rynek to będzie mocno weryfikował w kolejnych latach z prostego powodu. Zmienia się branża. Branża I T jest na tyle dynamiczna, że wchodzą na nią nowe osoby, osoby młode, które są też już tego świadome, chcą pracować trochę w tej firmie, trochę w innej firmie, trochę freelansować, wyjeżdżać za granicę, pracować dla klientów zagranicznych. I to jest zupełnie normalne, że po prostu w, w tym momencie firmy będą musiały troszeczkę to zmienić i za takie staże na pewno płacić. I moim zdaniem nie ma sensu rozpoczynać stażu w firmie, która w ogóle postanawia nie płacić ci za niego. No, a, a płacenie też pięciuset złotych za, czy tysiąca złotych za staż, no też jest troszeczkę taką, no można powiedzieć nawet ujmą, ponieważ no, nawet większe pieniądze można zarobić aktualnie w innych, powiedzmy, branżach związanych nawet z gastronomią. Więc jeśli ty gdzieś zaczynasz, oczywiście nie masz wiedzy, nie masz doświadczenia, to nie powinieneś zarabiać tyle co mid, czy junior, czy senior, ale powinieneś na pewno zarabiać i wyna- być wynagradzany za to, że w ogóle gdzieś pracujesz, wkładasz swój czas, wkładasz swoją pasję, wkładasz to, że że po prostu y, jesteś gdzieś na miejscu i czegoś się uczysz, a w przyszłości, inwestując w taką osobę, to przecież firma będzie czerpać z, z tego korzyści, jeśli cię docelowo by zatrudniła. Więc moim zdaniem nie korzystaj ze staży, które postanawiają, nie korzystaj ze staży i firm, które postanawiają, że nie będą ci za nie płacić.